Hej, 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 ja was witam bardzo serdecznie, moi drodzy widzowie, tutaj Stilgar, cześć, a dzisiaj zapraszam was do następnego odcinka z racji żywnościowych. W dzisiejszym odcinku racja naprawdę nietypowa, ponieważ rację tę dostałem od mojego brata i prawda jest taka, że to właśnie dzięki niemu cała ta racja się rozpoczęła, więc gdyby nie on i gdyby nie to, że on to właśnie dał mi pierwszą rację, którą nagrałem prawie że 7 lat temu, to tak naprawdę tej serii nigdy by tutaj nie było. No i właśnie ostatnio spotkaliśmy się w naszym domku rodzinnym i postanowił mi dać taki oto prezent. Zapytacie, co to jest? Tytuł już widzieliście, więc powiem wam. Jest to racja, która spędziła w bagażniku w jego samochodach ponad 9 lat. Przynajmniej tak mówił. Mówi, że nawet w Oplu Corsie, którą chyba sprzedał jakieś 5 czy 6 lat temu, albo nawet i więcej, szczerze mówiąc nawet nie pamiętam, nawet i tam już ta racja była. No i razem właśnie z nim w bagażniku jeździła. A to jest właśnie rzecz, którą chcę podkreślić, ponieważ w bagażniku, w samochodzie, jak się pewnie domyślacie, temperatury się wahają. W lecie dobija jakieś 50 stopni, w zimie dobija nie wiadomo ile stopni, czyli ta racja przeszła <laughs> naprawdę dużo. A nie wiem, czy wiecie, ale racje żywnościowe są robione i one muszą być w teorii przechowywane w bardzo dobrych warunkach. Jest tutaj limit wilgotności, temperatury. Normalnie jest również mowa, że muszą być w kartonach. Jeśli karton otworzymy, to racji musimy się pozbyć albo wszystkie je po prostu dać. Nie mogą być w otwartych kartonach, więc limity i ograniczenia, w których takie racje powinny wytrzymać w teorii 3 lata, są absurdalne. A my mamy rację, która <laughs> prawdopodobnie w bagażniku spędziła większość swojego życia i zobaczymy, czy jest to wszystko jeszcze zjadliwe. Tak więc, kochany bracie, dziękuję za prezent. Z miłą chęcią przetestuję pewnie 10-letnią rację, która spędziła większość swojego życia w najgorszych warunkach, <laughs> jakie można sobie wyobrazić. Zrobił porządki w samochodzie i postanowił, że raczej mu ta racja już nie jest potrzebna. Nie dziwię mu się, tak więc dał mi. Dziękuję. <laughs> Fajnie być młodszym bratem. Testujemy, nie gadamy. Zapraszam do partnera kanału, subskrybujcie kanał, by być na bieżąco, a my zobaczymy, czy jest tutaj jeszcze cokolwiek coś do zjedzenia. Jest to racja arktyczna, więc liofilizowana, rzeczy suche, duża ilość węglowodanów, 1500 kilokalorii. Sprawdźmy, czy jest to w ogóle jeszcze zjadliwe. Hej, tutaj Stilgar z przyszłości. Właśnie montuję film, który oglądacie i postanowiłem, że coś sprawdzę, ponieważ niestety, ale podczas całego odcinka źle mówiłem datę tej racji. Nie jest to racja 9-letnia, a jedynie 7-letnia. Kiedy otworzymy sobie racje żywnościowe i kiedy zobaczymy na ich produkty, to jest tam pewien wymóg, aby na każdym produkcie ostemplować taką specjalną datę, czy też specjalny numer, który da się rozszyfrować. Przykładowo, jeśli widzimy jakiś produkt i na tym produkcie jest numer 2090, oznacza to ni mniej, ni więcej, że produkt ten został stworzony w 2012 roku, 90 dnia tego roku, czyli 30 marca 2012 roku. Dlatego też racja jest 7-letnia, a nie 9-letnia. Po prostu podczas nagrywania mój mózg się całkowicie wyłączył, całkowicie zapomniałem o tych kodach, nie wiem, przepraszam za mój błąd. Tak więc jeszcze raz Was przepraszam za to, że będę mówił 9 lat, a nie 7 lat, tak więc moja tutaj jest całkowicie wina. Mam nadzieję, że się poprawiłem i że następnym razem o tych kodach nie zapomnę, bo dawno temu je tłumaczyłem, a podczas nagrywania tego odcinka mój mózg po prostu się <laughs> wyładował. Przepraszam i zapraszam do oglądania. Przed nami właśnie jest biała amerykańska racja żywnościowa, przeznaczona na zimowe warunki, czy też na zimną pogodę.
Menu numer 9. Ryż z kurczakiem w stylu meksykańskim. Sama racja jest zabrudzona, widać ogromną ilość zanieczyszczeń, jak i różnych zarysowań, czy też po prostu widać, że ta folia już trochę tak naprawdę przeszła. Brat mówił, że 9 lat, ile będzie w praktyce, to jeszcze sobie zobaczymy, jaką zdatność do spożycia mają rzeczy w środku, bo raczej możemy to sprawdzić, więc nie przedłużając, po prostu czas to otworzyć. Jedna taka racja posiada okolice 1500 kilokalorii i w teorii przeznaczenie dla jednego żołnierza to 3 takie paczki na cały dzień, czyli 4500 kilokalorii. Ale to jest mocne. Widać, że folia nam stwardniała przez ten czas. Sprawdźmy jednak, co jest w środku. Wyjątkowo jednak zaczniemy od wyjęcia wszystkiego, ponieważ w przeciwieństwie do MRE wszystko tutaj jest sprasowane, wręcz można powiedzieć taką jedną małą kubkę. To jest dosłownie praktycznie cała racja, nie licząc akcesoriów. To jest wszystko. I to jest bardzo fajnie jakby sprasowane i widać również liofilizowane jedzenie. Przejdźmy do tego jednak, co się tu znajduje dokładniej. Rzecz numer 1, Chocolate Banana Nut Dessert Bar, czyli czekoladowo-bananowy batonik, orzeszki wędzone, zestaw akcesoriów, widzę tabasco, które już oficjalnie, z tego co wiem, nie jest w ogóle dodawane do racji żywnościowych. Teraz mają jakiś inny zamiennik, który miałem zresztą nawet okazję jeść, za chwilę to otworzymy. Shortbread cookies, czyli takie kruche ciasteczka. Z tego co widzę, to w żadnym przypadku chyba nic tu nie przetrwało. Widać, że wszystko tutaj po kolei się skruszyło. Jedyny numer, który jest po drugiej stronie, 135 2090. Jestem ciekaw, czy da się to rozszyfrować. Sprawdzę to jeszcze za chwilę co najwyżej, bo nigdzie nie ma jakiejkolwiek daty spożycia, czy też daty pakowania. Danie główne, to mnie najbardziej interesuje, ponieważ to jest liofilizat, czyli wszystko tutaj, no nie ma tutaj w teorii żadnej wody, więc powinno to wytrzymać nawet tak absurdalnie ekstremalne warunki, jakie panują w każdym bagażniku naszych samochodów. Tak więc jestem bardzo ciekawy, czy to wytrzymało. Zalejemy wodą, no i oczywiście sprawdzimy, czy dalej jest zdatne do spożycia. Napój o smaku wiśniowym, już gotowy w takiej formie. Wystarczy ją zalać, zamknąć i można pić po jakimś czasie. My sobie zrobimy normalnie do szklanki. Żurawina krojona, prawdopodobnie suszona. I tajemnicze numery 115 2125. Na sam koniec amerykańska łyżka MRE w całkowicie innym foliowym worku niż to jest aktualnie. Mam gdzieś taką łyżkę. Tu jest łyżka ta stara z arktycznej racji. To jest łyżka nowa. Różnią się odcieniem, różnią się przede wszystkim foliowym opakowaniem. To jest takie bardzo tanie, stare, leciutkie. To jest takie strasznie porządne, o wiele bardziej szeleszczące. Jestem ciekaw, czy to jest wina lat, upływu lat, chociaż wątpię, bo co w środku, no może, kto wie. Czy może jednak po prostu zmienili również opakowanie. Bardzo ciekawe. Zostały nam jeszcze akcesoria, papier toaletowy, cukier, sos tabasco. <laughs> Patrzcie, co znalazłem, jest data wreszcie. 2008, Maximus Coffee Group.
Raczej to nie jest data produkcji ani nic, ale na żadnej rzeczy w środku nie ma jakiejkolwiek daty produkcji. Jedyną datę, którą tutaj znalazłem, jest to 2008 Maximus Coffee Group. To jest prawie 12 lat temu, tak więc ta racja naprawdę mogła być 9 lat w samochodzie, odkąd ją brat dostał bądź kupił. Wow! <laughs> To jest pierwsza data i no, to jest kawa, jakby ktokolwiek pytał. Zwykła kawa, tylko strasznie żółkła. Śmietanka do kawy, chusteczka nawilżana, zapałki, ponownie całkowicie inne niż te, które są teraz. Aż wam pokażę. O tym mówiłem ostatnio, to są stare zapałki, są typowo kartonowe, takie szorstkie. To są nowe zapałki, takie bardzo wręcz plastikowe opakowanie, bym powiedział. Jeśli chodzi o środek, również się zmienił. Jednak jak to wpływa na to, jak działają, nie wiem, ale jak sam widzicie, to są nowe zapałki, to są stare jak świat zapałki. Zmieniły się nie do poznania. Zarówno opakowanie, jak i środek. No i guma. Oto jest cała arktyczna racja żywnościowa, która przeżyła więcej zabawy, przejazdów samochodów i jeszcze gorsze ekstremalne warunki, jakie można sobie pozwolić w jakichkolwiek amerykańskich laboratorium. Zobaczymy jednak, czy ta racja, pomimo tak złego, w cudzysłowie, traktowania i przeżywania ogromnych różnic temperatur na przestrzeni wielu lat, jest w stanie w ogóle do zjedzenia. Czy można to wszystko zjeść? W teorii ma to wytrzymać niskie temperatury i ma nam dać wtedy dużo kalorii, a jak w przypadku bardzo dużych bagażnikowych temperatur przez tyle lat? Czas to przygotować, zapraszam do oglądania. Cała arktyczna racja jest już przed nami, oprócz kawy. Z kawą akurat coś się zrobiło, zrobiła się cała czarna i dosłownie wszystko w środku to był taki jeden wręcz sprasowany, powiedziałbym, płatek kawy. Wziąłem trochę do innej szklanki, spróbowałem zalać wodą, ale nie ma kija, nawet się nie chce to rozpuścić, tak więc kawa zamieniła się w jakieś dziwne, nie wiadomo tak naprawdę co. Oprócz tego wszystko wygląda nawet dobrze. Ciasteczka oczywiście się skruszyły niemiłosiernie, a guma wręcz dosłownie przykleiła się do plastikowego opakowania, ale udało mi się to wszystko wyjąć. Pachnie fajnie, więc po prostu przetestujmy, czy jesteśmy w stanie cokolwiek tutaj zjeść. Cała racja jest już przede mną, nie licząc kawy, więc zaczniemy od dania na ciepło, ponieważ pachnie ono wręcz wyśmienicie. No i było to danie liofilizowane, tak więc nie było tutaj w teorii żadnej wody. Zalałem to wszystko i wygląda to teraz naprawdę dobrze. Pachnie strasznie aromatycznie, więc spróbujmy po prostu. Smakuje dobrze, nie ma jakiegokolwiek złego posmaku ani nic. Wszystko smakuje normalnie, naturalnie wręcz powiedziałbym, jak na rację żywnościową. Jeśli chodzi o zapach, to bardzo trudno tutaj cokolwiek ocenić, ponieważ to wszystko wręcz się wymieszało. Gdzieś tutaj się przebija ten sos, ale ciekawe. Na pewno muszę tutaj wspomnieć o ryżu, którego konsystencja jest bardzo, bardzo twarda. Widać, że ten ryż trochę tutaj już został. I pomimo tego, że to danie zalałem do tej torebki, zostawiłem to nawet na 10 minut, wymieszałem wszystko, tutaj również na talerz, następne 10 minut, ryż jest strasznie, strasznie twardy. Albo powinienem to zalać i zostawić na minimum pół godziny, ale to już jest zdecydowanie zbyt długo, albo coś jednak ryż, jego konsystencja jest taka strasznie twarda i strasznie gumiasta zarazem. Pod względem smaku jednak jest to danie bardzo aromatyczne, lekko pikantne, czyli duża ilość pieprzu, idealna ilość soli, pod względem smaku naprawdę, naprawdę dobre. Jedyny główny minus, do którego mogę się przyczepić, to jest ryż.
Wszystko jest z tym daniem ok, tylko ryż stracił jakiekolwiek właściwości, jest strasznie twardy. Tak więc jeśli ktoś chciałby w swoim bagażniku wozić jakąś awaryjną rację, to polecam. Liofilizaty nadają się do tego wręcz idealnie. Bardzo trudno liofilizat rozwalić, tym bardziej, że cała ta racja była tutaj tak naprawdę pakowana próżniowo, tak więc tym bardziej. Napój. Kolor rubinowy, bym powiedział, wręcz idealny, przepiękny kolor, przynajmniej na żywo. Pachnie bardzo mocno taką typową, sztuczną wiśnią. I tak samo smakuje. Taki najtańszy możliwy wiśniowy napój, tylko tym razem na ciepło. Bardzo słodki, gdzieś tam czujemy wiśnię, ale taką wiśnię chemiczną. Najtańsza możliwa chemiczna rzecz, jaka istnieje. Typowe najtańsze soki wiśniowe, czy też napoje wiśniowe. Nie smakuje to ani trochę. Mam ochotę na coś chrupiącego, <laughs> tak więc weźmy jakieś małe kawałki tych ciasteczek, ponieważ całe wszystko tutaj dosłownie się skruszyło. Na razie to dam na bok, bo nie chcę tutaj pokruszyć, a to jest dobre, zjem sobie to na kolację. Spróbujmy to ciasteczko. Pachnie przyjemnie jak takie typowe, słodkie, kruche ciastko. I tak samo pod względem smaku. Bardzo dobre, chrupiące, lekko słodkawe, maślane, kruche ciastko. To jest fenomenalne. Bardzo, bardzo dobre, kruche ciastko. Przepyszne wręcz. Mogę się zajadać. Gdyby nie to, że mam trochę mało kawałków. Nic się z tym nie stało, jest całkowicie zjadliwe, jest smaczne, jest lekko maślane, taki posmak przyjemny, jest słodkawe, idealne, kruche ciastko o genialnej wręcz konsystencji. Fajnie chrupie, szybko rozpływa się w ustach. Idealne ciastko. Tyle czasu przetrwało, pycha. Skoro przy chrupiących rzeczach jesteśmy, migdały. Migdały całe pokryte w takim dziwnym wręcz proszku, bym powiedział. Pikantne, bardziej niż wędzone, powinienem powiedzieć prażone. Prażone migdały w takiej posypce pikantnej, można by było powiedzieć. Tu ponownie, nic się z tym nie stało, smakuje to jak dobre, prażone migdały w przyjemnej, lekko pikantnej posypce. Przejdźmy dalej do żurawiny. Jeśli chodzi o żurawinę, to zdecydowanie to, co widzę, to to, że mamy kilka takich ogromnych wręcz skupisk żurawiny. Ona się ze sobą jakby przykleiła. Jest czegoś takiego tutaj bardzo, bardzo dużo, więc ja spróbuję może jakiś taki bardziej osobny znaleźć. Spróbujmy zatem pojedynczo. Pachnie jak żurawina. Smakuje jak suszona żurawina. Nic dodać, nic ująć. Nie licząc tego, że jest tutaj ogromna ilość tych żurawin, które się po prostu ze sobą skleiły. Spróbuję to jakoś naprawić, ale ogólnie mówiąc, smakuje i pachnie jak dobra, suszona żurawina. Następna rzecz to batonik, rzecz, o którą się w pewnym sensie martwię, bo nie widać, żeby coś się nim robiło, wszystko wygląda ok, nie ma jakichś różnych nalotów, no jak już to jakieś pojedyncze dziwne rzeczy. O, <laughs> kruszył mi się akurat. Pachnie strasznie bananowo. Tak pachnie jak takie ciasto bananowe, bym powiedział. Zapach ma naprawdę fajny. A o, jejku, ale to się kruszy strasznie, właśnie mi się pod ręką, pod dłonią skruszyły następne kawałki. No nic, spróbujmy.
Jest z nim wszystko ok i jest fenomenalne. Wow. Ta konsystencja jest wręcz nie do opisania. Wkładam ten batonik do ust, jest taki wręcz, powiedziałbym, lekko piaskowy. Nagle to wszystko spotyka się ze śliną i to się tak rozpływa, jakbym pił jakąś w pewnym sensie gorącą czekoladę, <laughs> tylko zimną w tym przypadku. Taką lekko tłustawą, przyjemną, czekoladową konsystencję. I potem to nagle znika. Ale to jest fenomenalna wręcz konsystencja. Nigdy w życiu chyba czegoś takiego nie jadłem, a przynajmniej takiej konsystencji. Wow, już się rozpuściło. Wow. Nawet orzechy, które tutaj są, tu jest orzech, my go dosłownie nie gryziemy, on się rozpuszcza wręcz. <laughs> Naprawdę, ten orzech w pewnym sensie się wręcz rozpuszcza w ustach. Nigdy w życiu takiej konsystencji nie jadłem, ale to jest genialne. Wow, ja chcę coś takiego kupić. To jest jedna z najlepszych czekoladowych rzeczy, jakie jadłem kiedykolwiek w życiu w racjach żywnościowych. To jest fenomenalne. Smak przyjemny, lekko czekoladowy. Ten banan to jest taki typowy chemiczny banan, taki posmak zostaje taki dziwny, tam powiedzmy, że go nie ma. Przyjemne, czekoladowe, rozpuszcza się, konsystencja tutaj robi robotę i nie jest to za słodkie. Po prostu wow. Pycha. Genialne. Brat, dawaj mi więcej takich racji. Możesz nawet 20 lat nosić w tym, wozić w bagażniku. Zostawiłem również sos tabasco, tak więc zobaczymy, jak to wszystko będzie działać. Jeśli chodzi o sos tabasco, to zauważyłem, że on jest nadęty, bym wręcz powiedział. Sos powinien być tylko na dole, a to jest tak jakby, no to jest nadęte takie, no powiedziałbym po prostu. Tak więc raczej tutaj u góry sosu nie ma, tylko widać, że to jest nadęte. To nie jest płaskie w żadnym przypadku, tak więc jestem ciekaw, czy... Okej. Wypuśćmy... O shit. O, fuck! What the co się dzieje? Ten kolor sosu jest ciekawy, ponieważ w środku tego sosu są jakieś dziwne cząsteczki, tak jakby to wszystko się oddzieliło w pewnym sensie. Spróbujmy w takim razie trochę z ciastkiem słodkim. O, to pachnie źle. Muszę wziąć mniejszy kawałek. Pachnie zbyt kwaśno. No, to pachnie zbyt kwaśno. Tak sos tabasco na pewno nie smakuje. No chyba, że jakieś, nie wiem, te 8-9 lat temu tak smakował. Jest zdecydowanie zbyt kwaśny, nie jest tak ostry. Wydaje mi się, że sos tutaj się akurat zepsuł. Albo zdecydowanie zmienił jakąkolwiek swoją formę. Całkowicie inny smak, nie jest tak ostry, jest strasznie, strasznie kwaśny. Ja wiem, że tabasco w teorii jest kwaśne, ono nie jest aż takie bardzo ostre, ale to, co jest tutaj, nie ma nic wspólnego z normalnym tabasco. No to chyba, że tak jak mówię, 10 lat temu było jakieś inne tabasco, nie wiem, ale jest zbyt kwaśne, zbyt inne. Wydaje mi się, że to jest zepsute. Wolę bardziej nie próbować, tym bardziej, że pachnie strasznie inaczej. Lepiej tego nie jeść. Na samo zakończenie guma. Guma, <laughs> która z obydwu stron się wręcz przykleiła do tego plastikowego woreczka. Zapachu nie ma jakiegokolwiek. Niczym tutaj nie pachnie. Nic, zero.
Moje palce bardziej pachną tym tabasco niż tym. No nie jestem tego w stanie wyczuć. Ta guma nie ma żadnego smaku. Dosłownie. Nie jestem w stanie jakiegokolwiek smaku wyczuć. Gdzieś tam trochę takim uczuciem, powiedziałbym w cudzysłowie zimna, tak jakby to był miętowy. Coś idzie poczuć, ale pod względem smaku nic, zero. Zero jakiegokolwiek smaku. Konsystencja strasznie twarda, taka twarda guma bym powiedział wręcz. Nie taka guma jako guma, tylko wow! Z tej gumy jakiś biały proszek nawet się pokazał. Mam go na palcach. Ta guma nie ma jakiegokolwiek smaku. Wszystko, co w niej było, straciło. Na samo zakończenie chusteczka nawilżana. Ponownie ona też była taka nadęta wręcz bym powiedział. <laughs> Okej, tego się nie spodziewałem, że chusteczka nawilżana może się zepsuć. Ona jest żółta wręcz. Nie jesteście w tego stanie raczej na kamerze zauważyć, ale... O, ale to śmierdzi. Nie wiem czym, na pewno nie chusteczką nawilżaną. Przed chwilą nagrywałem zresztą amerykańską rację, właśnie używałem takich chusteczek, ale... Ona jest wręcz żółta. Na tych zagięciach ona jest wręcz czerwona. What the hell, popatrzcie, tutaj, tutaj, nie wiem, czy jesteście w stanie to zauważyć, ale to jest mokre dalej. Ale to śmierdzi. To śmierdzi smektą. Naprawdę, jakbym wąchał smektę. Smekta to jest takie lekarstwo na brzuch. To dosłownie pachnie jak smekta. <laughs> O nie, tak naprawdę to nie powinno smakować, smakować. <laughs> Ja to bym wszystko jadł. Pachnąć. Zdecydowanie to jest akurat jedna z tych rzeczy, które się zepsuły, czyli to i tabasco. Tabasco na 101%, a ta chusteczka jest strasznie dziwna. Nie wiem dlaczego. O, nie dotykam tego. Dobra, jesteśmy. Wiele chusteczek nawilżanych przetestowałem w życiu, ale tak pachnącej nigdy. Nie jestem pewien, czy to się zepsuło, czy nie, ale ma tak dziwny zapach, jakiś taki strasznie nietypowy, strasznie inny, tak niby taka smekta, taka... Nie da się tego opisać, taki dziwny zapach. Wydaje mi się, że to się zdecydowanie zepsuło ze względu na te temperatury. Kto wie, kto wie, być może tak było. Moi drodzy, ale myślę, że czas na podsumowanie. Myślę, że rzecz najważniejsza, czyli mamy samochód, mamy bagażnik. Czy warto tam do bagażnika wpakować jakąś awaryjną rację żywnościową? <laughs> Moim zdaniem tak. Szczerze mówiąc, sam sobie kupię jakąś rację żywnościową, albo nie tyle rację, co liofilizaty, czyli danie liofilizowane, ponieważ to jest rzecz bezpieczna i tutaj cała racja była zjadliwa, nie licząc sosu tabasco, który był strasznie nadęty i który smakuje całkowicie inaczej, się rozdzielił, i tej chusteczki, którą nie wiem, co się w ogóle stało, no i kawą, która się zamieniła w jakiś węgiel, dosłownie i w przenośni. Ta kawa jest czarna, z takim popiółkowym wręcz nalotem i takim wręcz kurzem dookoła. Wiem, że to dziwnie brzmi, ale wydaje mi się, że ta kawa się po prostu złączyła razem z opakowaniem. Tak mi się przynajmniej wydaje, bo to dosłownie takie nitki jakby materiału widać albo czegoś, tak więc no niestety, ale tyle lat wożenia w bagażniku. Brat mówi, że to są okolice 9-10 lat, tak więc ja mu całkowicie wierzę, bo jak powiedział, że w Oplu Corsie, a Oplu Corsy to nie ma już od, nie wiem, 6-7 lat chyba, szczerze mówiąc. Tak przynajmniej mi się wydaje, nie wiem, już tam sam nie pamiętam. To zaliczmy, że nawet te 7 lat w bagażniku tak na 101% To powiem Wam, że jestem bardzo zaskoczony, że to wytrzymało. Wiemy, jakie są warunki, wiemy, jakie są warunki w bagażniku. Raz nam dobije 50 stopni, raz będzie minus 10 i tak dalej, i tak dalej. Więc to, że ta racja wytrzymała, jestem pod wielkim wrażeniem i zdecydowanie sobie jakąś rację z liofilizatami, to jest ważne, w ten sposób pakowaną, sam wrzucę do bagażnika. 1500 kilokalorii to może znaczyć być, nie być, to może uratować komuś tyłek, to może dać coś bardzo dużego. Warto coś takiego mieć moim zdaniem, jakąś tam trochę zapasową wodę, gdzie się właśnie jakieś ukryte jedzenie, żeby to było na właśnie takie bardzo awaryjne wypady. No, brat na szczęście przez 9 lat nie musiał tego awaryjnie używać, tak więc dobrze, dał mi, <laughs> ja jestem bardzo zadowolony, potwierdzam, działa. Tyle lat można wozić i po prostu wow, po prostu wow. Muszę dodać trochę więcej wody, ponieważ bardzo szybko to paruje, a ja gadam, nagrywam i to po prostu zaraz już twardnieje dosyć mocno, ale danie główne fenomenalne. Rzecz słodka, nie do opisania, rzecz, której nigdy w życiu prawdopodobnie nie jadłem. Konsystencja i ten smak czekolady robi tutaj robotę. Orzechy, które się wręcz rozpływają, fenomenalna rzecz. Ciastka idealne, ale się pokruszyły tak, że nic już nie widać. Orzechy czy żurawina, nie trzeba nic dodawać, to są po prostu naturalne rzeczy. Napój strasznie chemiczny, nawet o tym nie mówię. Kawa się złączyła z opakowaniem, się zrobiła czarna jak węgiel, <laughs> o tym też lepiej nie mówię. Tabasco, coś się z nim stało, całkowicie nie smakuje jak tabasco, jakiekolwiek, smakuje bardzo dziwnie, kwaśno, tak nietypowo bardzo. Wiem, że tabasco jest kwaśne, ale nie, o inny smak mi chodzi niż to, co jest tutaj. To jest zdecydowanie złe tabasco. Tak więc jestem miło zaskoczony, że racja wytrwała. Muszę sobie kupić jakąś dobrą rację, która jest właśnie pakowana w ten sposób, czyli pełni pakowana próżniowo. Jakim daniem głównym jest właśnie liofilizat, tak więc to jest bardzo, bardzo fajna sprawa, ponieważ tego się praktycznie nie da zepsuć. To jest proszek. Jeśli liofilizat jest zrobiony dobrze, jeśli jest zapakowany dobrze, no to życzę powodzenia. Tak samo jak tutaj. Tutaj wszystko jest próżniowo zapakowane i to po prostu wytrwało bez żadnego problemu. Tak więc, moi drodzy, brat, dzięki bardzo za to, że mi rację dałeś i bardzo Ci dziękuję za to, że w ogóle to dzięki Tobie tak naprawdę cały mój kanał, może, no kanał w sumie też, tak naprawdę to właśnie dzięki bratu cały ten kanał powstał i cała seria racji żywnościowych w ogóle powstała, miała okazję powstać, tak więc gdyby nie on, na pewno bym tego pewnie nie nagrywał, bo albo bym o tym nie wiedział, albo by mnie to tak nie zajarało na samym początku. Więc dzięki bardzo i dziękuję <laughs> za tą rację, bardzo miły prezent. Jak ktoś z Was ma młodszego brata, możecie mu dawać 10-letnie racje żywnościowe, śmiało może jeść. Nie no, żartuję, nie słuchajcie mnie, nie jedzcie takich rzeczy, proszę. <laughs> Jakby coś, nie róbcie nic tego, co ja tutaj robię, wszystko na moją własną odpowiedzialność. Moi drodzy, mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, by być na bieżąco. Zapraszam również na mojego Instagrama, śledźcie tam, z miłą chęcią z Wami również pogadam, jeśli macie jakieś pytania. Moi drodzy, piszcie śmiało również komentarze, czy Wam się odcinek podobał, czy nie podobał i do zobaczenia w następnym odcinku, już mam nadzieję wkrótce, czyli prawdopodobnie za tydzień o 16:00. Sobota 16:00. Tak więc trzymajcie się, cześć, ja Wam życzę miłego dnia i do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się, cześć, pa, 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 pa.